Witam Was na kolejnym poranku z Biblią, gdzie kontynuujemy to odkrywanie Chrystusa w Starym Testamencie. Ostatnio zakończyliśmy nawiązaniem do historii potopu. Tym razem chciałbym, abyśmy poszli nieco dalej, bo do historii opisu budowy wieży Babel, co jest też powiązane z powstawaniem w Mezopotamii pierwszych cywilizacji. To właśnie tam miała powstać ta wieża i to miasto. Czytamy to w Księdze Rodzaju, 11 rozdziale, od wersetu 4 do 8. Potem rzekli: Nuże zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgałby aż do nieba, i uczyńmy sobie imię, abyśmy nie rozproszyli się po całej ziemi. Wtedy zstąpił Pan, aby zobaczyć miasto i wieżę, które budowali ludzie. I rzekł Pan: Oto jeden lud i wszyscy mają jeden język, a to dopiero początek ich dzieła. Teraz już dla nich nic nie będzie niemożliwe, cokolwiek zamierzają uczynić. Przeto zstąpmy tam i pomieszajmy ich język, aby nikt nie rozumiał języka drugiego. I rozproszył ich Pan stamtąd po całej ziemi i przestali budować miasto. Człowiek próbuje postawić pomnik swojej wielkości, swojej chwały i też sprzeciwia się Bożemu rozkazowi. Bóg chciał, aby człowiek napełnił całą ziemię. Oni próbują się tutaj skupić wokół jednego miasta, budując coś, co byśmy dzisiaj nazywali cywilizację. Wiemy, że te wielkie miasta, one dawały silny impuls do rozwoju techniki, nauki, handlu, ale także do rozwoju religii, dlatego że każde z tych miast pierwszych miało swoje własne bóstwo opiekuńcze. Najczęściej byli to ubóstwieni ludzie, legendarni królowie czy też założyciele miast. To powodowało, że Bogu nie podobał się ten obraz, który on zobaczył. I dlatego Bóg chciałby człowieka zachować od wpływu tej kultury, od wpływu także tej religii i powołuje człowieka, Abrama, który mieszka w Mezopotamii, aby go wyprowadzić do ziemi, gdzie Bóg zawrze z nim przymierze. O tym powołaniu czytamy w Księdze Rodzaju w 12 rozdziale, od wersetu 1 do 2. I rzekł Pan do Abrama: wyjdź z ziemi swojej i od rodziny swojej i z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę, a uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił i uczynię sławnym imię twoje, także staniesz się błogosławieństwem.
Jest tutaj mowa o imieniu, że Bóg uczyni je sławnym. My wcześniej czytaliśmy, że ta wieża, to miasto miało zapewnić sławę tym ludziom, którzy je zbudowali. Ale Bóg te dzieło przerwał i mówi do Abrama, że ja uczynię sławnym twoje imię. Śladem tego, czy też znakiem, była zmiana jego imienia z Abram na Abraham. Ale w tym imieniu kryła się też obietnica, że on stanie się ojcem wielu narodów. Nie jednego, ale wiele miało narodów wyjść z Abrama, który wówczas był bezdzietny. Bóg mu daje wspaniałą obietnicę i spełnieniem tej obietnicy jest najpierw Izaak. Czytamy o tym, że Bóg także poprzez Izaaka wystawia Abrama, czy już później Abrahama na próbę. Opis ten zawarty jest w 22 rozdziale tej samej Księgi Rodzaju, wersety od 1 do 2, potem od 9 do 13 i na koniec od 16 do 18. Po tych wydarzeniach wystawił Bóg Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie. A on odpowiedział: Otom ja. I rzekł: Weź syna swego, jedynaka swego, Izaaka, którego miłujesz, i udaj się do kraju Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, o której ci powiem. Było to bardzo blisko Jeruzalemu, na wzgórzu nazwanym później Wzgórzem Świątynnym. A gdy przybyli na miejsce, o którym mu Bóg powiedział, zbudował tam Abraham ołtarz i ułożył drwa. Potem związał syna swego Izaaka i położył go na ołtarzu na drwach. I wyciągnął Abraham swoją rękę i wziął nóż, aby zabić syna swego. Lecz anioł pański zawołał nań z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie. A on rzekł: Otom ja. I rzekł: Nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że boisz się Boga, gdyż nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego syna swego. A gdy Abraham podniósł oczy, ujrzał za sobą barana, który rogami uwikłał się w krzakach. Poszedł tedy Abraham, a wziąwszy barana, złożył go na całopalenie zamiast syna swego. Ponieważ to uczyniłeś i nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego syna swego, będę ci błogosławił obficie i w potomstwie twoim błogosławione będą wszystkie narody ziemi za to, że usłuchałeś głosu mego. Ten ostatni fragment był wypowiedziany przez Boga. Bóg mówi, czyli też bym powiedział, potwierdza swoją obietnicę, że w nim, czyli w Abrahamie, będą błogosławione wszystkie narody ziemi. Jak to się mogło stać? Jak w ogóle się mogło stać, że Abraham ofiarował swojego syna na ofiarę? Czytamy to w liście do Hebrajczyków 11:9, że on wierzył, że Bóg ma moc wskrzesić go z martwych, w sensie Izaaka. Ale ta wiara nie dotyczyła tylko Izaaka, ale dotyczyła też potomka, który miał się narodzić długo, długo później. Ale zanim jeszcze przejdę do tego potomka, my wiemy, że Abraham przez swoją wiarę, przez swoją ufność dla Boga stał się ojcem wiary. Jak czytamy to w 3 rozdziale listu do Galacjan. Dla wszystkich, którzy wierzą, stał się ojcem we wierze.
Lecz w co wierzył Abraham? Wierzył w Bożą obietnicę, a ta obietnica dotyczyła Jezusa Chrystusa, który był nazywany potomkiem Abrahama według ciała, ale w rzeczywistości był zrodzony z Ducha Świętego jako Boży Syn, którego wypełniała ta cała pełnia boskości. I przez Jezusa Chrystusa, i tylko przez Niego mogło się wykonać te błogosławieństwo dla wszystkich narodów ziemi, ta obietnica, która została dana Abrahamowi. O ważności tej obietnicy czytamy w Ewangelii według Jana, 8 rozdział, wersety 53 oraz od 56 do 58. Tam trwa rozmowa Żydów z Panem Jezusem. Czytamy: Czyś ty większy od ojca naszego Abrahama, który umarł? Także prorocy umarli. Za kogo się uważasz? To mówili Żydzi. A Pan Jezus mówi: Abraham, ojciec wasz, cieszył się, że miał oglądać dzień mój i oglądał, i radował się. Wtedy Żydzi rzekli do niego: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, pierwej niż Abraham był, jam jest. Oni nie rozumieli, że Jezus Chrystus jest Bogiem. I to właśnie ta postać Boża rozmawiała z Abrahamem, kiedy on otrzymywał te obietnice. Te obietnice dotyczyły właśnie Syna Bożego i ofiary, która miała być dokonana. Dlatego Bóg nigdy nie żądał od ludzi ofiar. Nie żądał także od ofiary od Abrahama, ale sam poświęcił się, aby z własnego Syna dać Jezusa Chrystusa, abyśmy my wszyscy przez Niego mogli mieć zawarte przymierze z Bogiem. Obrazem tego przymierza było już przymierze zawarte z Abrahamem. Ale Bóg przygotował coś daleko doskonalszego. Przez Jezusa Chrystusa mamy przebłaganie i mamy dostęp do Boga Ojca. On stał się dla nas tą drogą. On także nam wskazuje tą drogę. Ta droga często wiedzie z Mezopotamii do Jeruzalem. I na początku tej drogi zawsze jest Jezus Chrystus. Dlatego bardzo Was zachęcam do dalszej podróży, aby odkryć tą obecność Chrystusa w Starym Testamencie i do zobaczenia na naszym kolejnym spotkaniu.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.